Czy wiesz, które zwierzę Bóg zabronił wpuszczać do Arki Noego? Noe został wybrany przez Boga, aby stworzyć ogromną arkę i uratować lądowe stworzenia przed potopem. Bóg przemówił do Noego i rozkazał mu zbudować arkę o określonych wymiarach. Noe uczynił, jak Bóg polecił. Ale było jedno zwierzę, które nie zasłużyło na miłosierdzie Boże. Spośród wszystkich gatunków tylko jedno zostało wygnane z arki. Noe zwrócił się do dzikiego stworzenia i powiedział: nie możesz wejść do arki. Twoja siła jest zbyt wielka, a twój cel jest zbyt mroczny. Nie zaryzykuję życiem innych zwierząt. Potop to oczyszczenie, a ty nie możesz być uratowany. Zwierzę ze swoją ogromną siłą i oczami pełnymi zła nie zaakceptowało swojego losu i desperacko próbowało wejść do arki. Odrzucone przez Boga zwierzę ryknęło z furią, aż inne zwierzęta poczuły jego złowrogą obecność. Noe i jego rodzina obserwowali koniec dzikiego stworzenia, które ostatecznie zginęło w potopie. Zaobserwuj mój profil, aby poznać więcej ciekawych historii.